Dzień dobry kochani, witam Was w nowym filmie. Jak widzicie, tutaj za mną dzieją się bardzo mocno testowe rzeczy, także zobaczymy, jak to będzie wyglądać. I jeżeli ten film znajdzie się w ogóle na kanale, no to piszcie, jak Wam się podoba nowy setup. On jeszcze jest w fazie dopracowywania, bo ja nie do końca jestem pewna, co mi się podoba, a co nie. Słuchajcie, ja potrzebuję się pomalować do jednego filmu i stwierdziłam, że mam ochotę zrobić to z Wami, ponieważ będę robiła foxy eye najprawdopodobniej, a prosiliście bardzo mocno, żebym zrobiła Wam na YouTubie taki gadany tutorial, więc oto jestem. Oraz będę chciała przetestować kilka nowości i użyć kilka takich pewniaków. No więc oto Wy jesteście. Jeżeli taka luźna tematyka przegadanego makijażu Was interesuje, to bierzcie sobie coś dobrego do pićka, do jedzonka, puchatego na kolanka i lecimy z tematem. Ja na twarzy mam pielęgnację i zaczniemy sobie najpierw od oczu, właśnie ze względu na te tasiemki. Foxy Eyes totalnie można wykonać bez tych tasiemek, ale z tasiemkami jest po prostu łatwiej, a ja chcę, żeby ten tutorial był jak najbardziej użytkowy i pomocny dla Was. Więc na oku z tasiemką mam już korektor od Benefitu Bow Ink i na nim dzisiaj będziemy pracować. Zacznę od wymieszania sobie cienia. Aha, bo w ogóle będziemy używać, nie powiedziałam Wam, palety Vanessy. Bo ja jeszcze nie wiem, czy ja chcę, żeby to Foxy było neutralne, czy trochę kolorowe, a tutaj mam wszystko, czego potrzebuję, także sami rozumiecie. A zacznę od wymieszania cienia Honeymoon i Something Borrowed, żeby stworzyć mój idealny prawie kolor skóry. I standardowo, asekuracyjnie zabezpieczam sobie łuk brwiowy. No i teraz wypadałoby zbudować czymś załamanie. I to jest moment, w którym powinnam zdecydować, czy chcę, żeby było neutralnie, czy może jednak nie. Ale zrobię to dla Was i zrobimy go neutralnego, chociaż kurde nie wiem. Dobra, zrobimy to Foxy neutralne. Więc zamaczam sobie pędzel w cieniu Sweet Table. Jeżeli Wy macie tą paletę, nie jesteście tak mocno opaleni jak ja. Ja ogólnie staram się bardzo mocno nie opalać twarzy, więc jakby to widać dopiero gdzieś tutaj. To dla Was w tym celu fajny będzie Honeymoon, bo on jest właśnie idealny do budowania załamania, no ale że ja się spaliłam trochę na skwarka, to wybieram Sweet Table. I tak jak robicie to zawsze i tak jak ja robiłabym to zawsze, po prostu buduję sobie załamanie powieki. I będę wjeżdżała tym cieniem też, wypełniając powiekę ruchomą. Zobaczcie, jak szybko tutaj uzyskaliśmy pigmentację. I tyle. Dobra, i to jest moment, w którym bierzecie sobie skośny pędzel, taki jak do brwi. I ogólnie trzeba uważać na odcień Groom. Dlaczego? Dlatego, że te cienie są bardzo fajnie wszystkie napigmentowane, bo ja od premiery, od pierwszego testu tej palety na moim kanale cały czas jej używam, więc mogę trochę więcej powiedzieć.
One są wszystkie bardzo fajnie napigmentowane, ale bezpiecznie uważam, czyli tak, że no nie musicie aż tak uważać. Ale jeżeli chodzi o cień Groom, to on jest tak mocno napigmentowany, że ja za pierwszym razem miałam takie okej, dobra, zaraz to jakoś uratujemy. Także biorę sobie go dosłownie odrobinkę, otrzepuję pędzel i będę tworzyła nim taką naprawdę długą, wyciągniętą, cieniutką, ona nie musi być równa, kreskę. Wzdłuż tej tasiemki, która konsekwentnie mi się odkleja. I kiedy mamy już taką kreseczkę, to bierzemy sobie jakiś bardzo malutki pędzel i weźmiemy sobie, no i teraz zależy, czy chcemy, żeby on był bardziej ciepły, czy bardziej chłodny. Ja bym chciała, żeby on był ciepły, więc biorę odrobinę cienia BFF i po prostu blenduję, rozmazuję tą kreskę, żeby ona była taka, wiecie, przydymiona. Teraz na pędzel Hulu P66 z tej serii Ombre wezmę sobie chyba ten Sweet Table znowu i odrobinkę wymieszam go z BFF, ale tak, żeby więcej było tego Sweet Table. I jeszcze bardziej blenduję, bo my tutaj nie chcemy żadnych mocnych granic. Mocne granice będziemy chcieli dopiero w wewnętrznym kąciku. No i tak wiecie, blenduję, dokładam, blenduję, dokładam, dokładam, blenduję, blenduję, dokładam. No i po odklejeniu tasiemek wygląda to w ten sposób. Oczywiście makijaż nie jest jeszcze skończony, ale mamy już ten najważniejszy zarys. Ogólnie w Foxy według mnie chodzi o to, żeby wszystko jak najbardziej ciągnąć do góry, dlatego w zależności od tego, jaki macie kształt oka, ale jak przyklejacie te tasiemki, to starajcie się tak, wiecie, pod skosem, ale bardziej do góry. Chciałam tylko powiedzieć, że póki co pędzle, które były nam potrzebne do wykonania tego, co na chwilę obecną mamy, są tylko 4 i to jest, słuchajcie, Boho 206 Lux Soft Blending Hulu P66, a Hulu P44 z tego Precision Set. Chyba, nie wiem, nie jestem pewna, czy on jest z tego setu. I Jazz Up Lip, w ogóle pędzel do ust, 304. Później będziemy potrzebowali jeszcze jednego do zrobienia tego łuku w wewnętrznym kąciku, ale on jest tak naprawdę opcjonalny. Chociaż bez niego to Foxy to takie trochę nie Foxy. Dobra. No i jak widzicie, u mnie nie ma usypu, bo byłam bardzo ostrożna, ale ten ciemny cień Groom, jakby znów przypominam, że sypanie się cieni to jest cecha, a nie cecha negatywna, wada. To jest normalne, jeżeli cienie są wysoko napigmentowane, a mają nam się przenosić na pędzel. Dobra, słuchajcie, na tym etapie jakby stop z oczami, bo chcę teraz zrobić cerę. Wiem, tak dziwnie, nie? Słuchajcie, mam produkt z Lumene, którego jeszcze w ogóle nie otwierałam. On jest fabrycznie nowy od chyba roku.
I leży w szufladzie taki nieotwarty. I to jest Glow Foundation Illuminating i odcień to jest Fresh Apricot. Wydaje mi się, że ten odcień będzie dość ciemny i wydaje mi się, że ten moment to jest ostatni gwizdek, kiedy ja mogę go przetestować bądź w ogóle używać, bo za chwilę będę na niego po prostu za jasna, chociaż on już teraz może okazać się zbyt ciemny, więc nie wiem czemu, ale wydaje mi się, że to będzie taki średnio kryjący, lekko kryjący, może bardziej krem koloryzujący. Wydaje mi się, że może bardziej coś takiego jak te z serii Swędzi. Golden Rose Nude Look. No, zaraz zobaczymy, z czym to się będzie jadło. Dobra, nie bądź failem, proszę. Okej. No, ten kolor to tak... Bo wiecie, ten kolor był dobierany pode mnie, ale z zeszłych wakacji. Także wydaje mi się, że jest za ciemny trochę. Oj, on jest bardzo ciemny. Widzicie to? Jest bardzo ciemny i ja wyglądam, jakbym była brudna. Nic z tego nie będzie. W sensie wydaje mi się, że to jest taki produkt <clears throat> bardzo świetliste wykończenie, a bardzo delikatne krycie, bardzo delikatne krycie, ale spoko, bo ja lubię takie delikatne krycie. To jest takie krycie, powiedziałabym, na poziomie tego kremu BB z Paese, ale on jest dla mnie po prostu za ciemny, więc zaraz wracam. Ok, w takim razie podkład, który nałożę, to jest mój bardzo sprawdzony podkład i to jest, słuchajcie, Paese. Mi się wydaje, że on był wydany w tej kolekcji z Cocolitą. Long Cover Luminous Foundation plus witamina C w odcieniu 04. Pod oczy nakładam korektor Benefit Boeing i pudrować będę go pudrem z Ibry, tym moim ulubionym transparentem. Puder, który nałożę na resztę twarzy, to Golden Rose Nude Look. Korzystam z niego, póki jeszcze jestem na tyle opalona, bo on jest dość ciemny jak na puder do spawania, a bardzo go lubię, bo jest delikatny i jest pudrem rozświetlającym, satynowym, także nie zabieram. No i pudruję nim absolutnie cały ryjek. Pędzel, który do tego używam, to Boho Pastel Vibes numerek 103. Ogólnie powiem Wam, że dostałam paczkę od Boho jakiś czas temu, chyba z 2 miesiące temu, z właśnie pędzlami i gąbkami i jestem zachwycona totalnie. Jakością, wykonaniem, trwałością, bo ja nie oszczędzam swoich pędzli, ja je zajeżdżam równo. I są sztosem, mają cudowne kształty i większość z nich to są już moi totalni ulubieńcy, których używam po prostu przy każdym make-upie, także a gąbeczki jakie mają? Juhu! I teraz możemy przejść do dolnej powiece. Na dolnej powiece robimy praktycznie to samo, ale trochę mniej tego koloru. Ja przy Foxy Eyes nie lubię obciążyć dolnej powieki i powiem Wam szczerze, że jakby dla mnie ja totalnie mogłabym pójść tak o po prostu z gołą tą dolną powieką. No ale żeby tutaj wszystkim pasowało, to wezmę sobie Ponownie Sweet Table na takiego troszeczkę większego puchacza i po prostu zaznaczam tą dolną powiekę całą i odrobinę wyciągam ten cień na wysokości kreski, ale tak wiecie, tak przysmużam delikatnie, żeby to był tylko tak jakby, wiecie, samoistny cień. W tle macie śpiącą muskę standardowo. Ja myślę, że jakby w tle nie było słychać moich psów, to wy byście nie wiedzieli po prostu, na czyim kanale jesteście. I wezmę sobie, słuchajcie, chyba wymieszam sobie BFF z Groom, tak 1 do 1 i bardzo delikatnie od zewnętrznego kącika rozcieram i roznoszę sobie od razu te cienie na obie powieki, bo one są tak napigmentowane, że po prostu mam go tu za dużo. Ja jeszcze opłukuję sobie w dłoń. Naprawdę, ta paleta jest takim sztosem, że ja odkąd ona się pojawiła, nie mogę się od niej odkleić. Ok, i o coś takiego nam chodzi. Tutaj łączę sobie dolną powiekę z górną delikatnie. Dobra, i teraz słuchajcie, trzeba rozświetlić wewnętrzny kącik. To znaczy, ja lubię, jak cały makijaż jest matowy, to wewnętrzny kącik musi być na maksa rozświetlony. I wezmę sobie odcień Bright i wpakuję go właśnie w wewnętrzny kącik. On się pięknie przykleja bez glitter primera. A normalnie nałożyłabym go na glitter primer, ale mi się po prostu bardzo nie chce wstawać. Wygląda to bardzo, bardzo ładniusio. Dobra, i teraz słuchajcie, do zrobienia tego wewnętrznego kącika im bardziej macie precyzyjny pędzel, tym lepiej, bo jeżeli weźmiecie pędzel do brwi, który jest, wiecie, tak ścięty, że on jest gruby, no to nie wiem jak Wam, ale mi by to nie wyszło, więc ja biorę sobie pędzel z Precision Set P112 i to jest najdrobniejszy, najpiękniej ścięty pędzel do brwi, jaki w ogóle widziałam. Biorę sobie najpierw ten cień Sweet Table i nim robię tak jakby szkic, a później delikatnie wypełnię tym cieniem Groom, ale bardzo delikatnie, żeby też ten wewnętrzny kącik nie był za ciemny. Tak to się prezentuje z rzęsami. Już Wam mówię, jaki mam model, póki pamiętam, to jest Eylure London Flattery Light. Coś takiego. Dostałam je w paczce od Gosze kiedyś i są bardzo fajne, więc jadę je, póki jeszcze są w całości. Rozświetlacze. Słuchajcie, mam tutaj, ogólnie mam tutaj te wszystkie rozświetlacze, które wyszły z Wibo i przepraszam, ale nie jest napisane.
W ogóle jakby muszę coś podnieść, bo tak, wyszły rozświetlacze, chyba te cztery, chyba to by było na tyle, z Wibo i taką jedną ziomalką, aczkolwiek nie rozumiem, dlaczego zarówno w tych rozświetlaczach, chyba że jestem ślepa, no to mnie po prostu poprawcie, nie? Jak i przy kolekcji z zmalowaną przy tych cieniach w płynie, na opakowaniu nie jest napisane, że to jest wydane we współpracy z kimś. Nie rozumiem, czemu tak jest, ale tutaj, no chyba że w środku te kasetki będą, no nie. Rozświetlacz do twarzy, tyle. Wibo. No nic, nie dostałam ich w paczce PR-owej, ale poszłam do Rossmanna i udało mi się znaleźć wszystkie. Jeżeli chodzi o te dwa, no to nie wiem, czy je dzisiaj przetestujemy, bo swatchowałam je i wydaje mi się, że to są troszeczkę bardziej rozświetlacze na ciało. Natomiast mam tutaj te takie malutkie kwadratowe i one są chyba bouncy. No i mam 01 oraz 02. Jak mi się uda otworzyć? Dobra. Jedynka jest jaśniejsza, dwójka jest ciemniejsza. Och, niespodzianko. I bardzo chciałabym je przetestować. Z tego, co słyszałam, tak, zgadza się. To jest mniej więcej taka konsystencja, jeżeli nie identyczna, jak ten rozświetlacz od Katosu, ten taki bouncy. Ja go uwielbiam. Także tutaj pokładam ogromne nadzieje. Zmoczę sobie delikatnie ryjeczek i moim ukochanym pędzlem z Ibry. Ogólnie z tego typu produktami jest tak, że one są kapryśne. Nie każdy pędzel Wam to złapie, na zbyt mocno przypudrowanym podkładzie to nie będzie wyglądać dobrze i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli kupiliście i na przykład załamujecie ręce, że jest totalna kupa, no to poczekajcie, zobaczymy razem. Dobra, najpierw ten ciemniejszy, bo wiem, że po prostu tak samo to, jak i ta rozświetlica z Glam Shopu, którą też bardzo lubię, to się po prostu bardzo ciężko aplikuje, nie? Więc niektórzy mogą myśleć, że nie lubią, bo uuu, baby! Bo im się nie chce aplikować, a to trzeba inaczej. Okej. Aż mi się, słuchajcie, oczy załzawiły. Tak to jest, jak się widzi taki piękny rozświetlacz. No. Czy ja coś muszę mówić? Czy... no... Bicz. Jest przepiękny. Dokładam go sobie, bo jest godzina 23, 24 i ja tylko będę jeszcze film nagrywać, więc mogę polecieć po całości. Przepiękny jest. I chyba podoba mi się ten odcień bardziej niż ten od Katosu, bo ten od Katosu jest chyba dużo bardziej złoty, ale mogę gadać bzdury, bo zapomniałam, że go mam i trochę go nie używałam. Okej, no jest przepiękny, ma ode mnie, jest approved, jest Hera approved, dobra. I teraz ten jaśniejszy. Pędzel wytarłam. Trochę mi się go ciężej jakoś tak nabiera.
O Jezu, też jest przepiękny. No mi teraz bardziej pasuje ten ciemniejszy, ale to jest kwestia paru miesięcy i będzie mi bardziej pasować ten jaśniejszy, ale słuchajcie, no jest, oj, nie ta strona lusterka. Jest przepięknie. Ogólnie polecam Wam ten pędzel, jeżeli macie problem właśnie z nabieraniem rozświetlaczy. To jest Ibra F06. Ogólnie ta seria pędzli brzoskwiniowych, ja je tak nazywam, jest tania jak barszcz. Nie powiem Wam teraz, ile kosztuje cały komplet, ale jest absurdalnie tania. Co jest fajne w tym wachlarzyku, to, że on przy końcach jest taki, ma takie jakby haczyki. I podejrzewam, że to przez to on tak pięknie nabiera absolutnie każdy rozświetlacz, niezależnie od formuły. No jest cudownie. Wymieszam sobie je oba. Tutaj na czoło, ale pięknie. I one były super tanie. One w ogóle jeszcze były na promocji, jak je kupowałam. I one chyba normalnie kosztują 7,99, a ja je chyba kupiłam za 3 coś z tą śmieszną kartą Rossmann. A te dwa pozostałe też były o połowę chyba przecenione. Coś pięknego. Bardzo się cieszę, że je kupiłam. Czy da się kupić zajebistej jakości, zajebisty rozświetlacz za dosłownie kilka złotych w drogerii? Da się. Także ja się bardzo cieszę, że jakby wszystko idzie tak do przodu, że te kosmetyki są coraz tańsze i coraz lepsze. Okej, no kusi mnie, żeby spróbować. Tutaj mam ten Million Dollar Body i Million Dollar Glow. No nie jestem w stanie już tego przetestować, bo zobaczcie, co się dzieje, ale są przepiękne, obiecuję Wam, że na Instagramie, na live'ie, gdzieś się przetestujemy. Ja tak tego nie zostawię. Okej, a na usta dołożę sobie, chyba nie będę nic więcej robić. Ostatnio strasznie lubię taki goły look na ustach. To jest, zaraz Wam powiem, co to jest. Dobra. To jest błyszczyk z Eveline, uwielbiam ich smak i ich zapach i to są te Oh My Lips Lip Maximizer i to jest ten Bean Venom, ja nigdy nie wiem, jak to przeczytać, w każdym razie to jest 01 i to są te powiększające. Dobra, jeszcze muszę brwi zrobić. To idę zrobić brwi i zaraz do Was wracam. Wracam ze zrobionymi brwiami i w ogóle, jako że jest to film makijażowy, to taka nowinka, że zaczęłam coś bardziej robić z brwiami i wielu z Was to zauważyło, bo tak bardzo spodobały mi się jeden, ale w dwóch odcieniach produkt z Avonu. Surprise. Ale jeszcze tutaj nic w jakimś innym filmie. Dobra, no miał być taki zwykły pogadankowo-makijażowy film, bo szykowałam się do Babskiego, a pewnie się zastanawiacie, czemu nie będę się malować w Babskim. A tutaj w ogóle odkrycie życia. No, odkrycie życia. Bardzo serdecznie polecam. Przypudrowałam się nawet trochę, żeby się trochę przymatowić, bo jeszcze od tego wszystkiego się spociłam, bo u nas akurat upały znowu, nie mam nic przeciwko. Także tak to wyglądało. Jeżeli chodzi o tą paletę, Taki update po, nie wiem ilu, 2 tygodniach, tygodniu chyba. Sztos! Sztos! Kocham ją bardzo mocno i muszę Wam powiedzieć, że takim, nie wiem czy można powiedzieć testem, ale takim, wiecie, argumentem jest to, że ja naprawdę mam od cholery tych palet z racji pracy i to jest paleta, po którą cały czas sięgam. Nawet jeżeli inne czekają na przetestowanie, coś tam, coś tam, to po prostu cały czas po nią sięgam. Tak bardzo odpowiada mi jakość, bo uważam, że w jakości cieni też nie chodzi o to, żeby one były po prostu najmocniej napigmentowane jak się da, walić to, jak się z nimi będzie pracować, niech się z nimi pracuje fatalnie, ale niech będą najmocniej napigmentowane jak się da. No to nie o to chodzi, nie? Bardzo odpowiada mi poziom pigmentacji, to jak się z nimi pracuje i te błyski i kolorystyka, że cały czas po nią sięgam i powiem Wam, że przy tym ile mamy tych palet, to ja się zastanawiam, czy sobie nie zamówić drugiej takiej, bo obawiam się, że wydękuję ją bardzo szybko. Ale to jest temat na zupełnie osobny film. Także jeżeli się zastanawiacie albo jeszcze się nie zdecydowaliście, to ode mnie macie ogromne polecenie. Jeżeli chodzi o te rozświetlacze z Wibo, to ja się rękami, nogami, rzęsami, uszami i wszystkim, co tylko mam, podpisuję jakby pod poleceniem Wam ich. Bardzo serdecznie polecam. I oczywiście to nie musi być aż takie glow, można z umiarem je nałożyć, tylko ja umiaru nie znam. Dobra, lecę nagrywać drugi film. Dziękuję Wam, że ze mną byliście. Zapraszam Was na mojego Instagrama, jeżeli jeszcze Was tam nie ma, ponieważ ja tam jestem bardzo blisko 90 tysięcy i na 90 tysięcy zrobimy jakieś super fajne rozdanie, także na dole macie link. Buziaczki, pa pa!